Pokażę Ci, jak możesz stworzyć naklejkę w Snapchacie. Jeśli uznasz to za przydatne, rozważ subskrypcję i polubienie. To naprawdę bardzo proste. Musisz kliknąć opcję wspomnienia, czyli te dwa obrazki po lewej stronie, a następnie przechodzimy do galerii, która znajduje się właśnie tutaj i wybieramy konkretne zdjęcie, z którego chcemy wyciąć naklejkę. Teraz klikniemy tę strzałkę skierowaną w dół, a następnie nożyczki, które pojawiają się tutaj. I teraz możesz kliknąć tutaj bezpośrednio, jeśli wykryło to, co chciałeś jako naklejkę, albo po prostu dotknąć dokładnie tego obszaru, który chcesz wybrać. Gdy już to masz, po prostu jeśli klikniesz ikonę, która pojawia się tutaj u góry po lewej stronie, czyli właśnie Twoją naklejkę, naciśnij i jak widzisz, masz już tutaj swoją naklejkę i możesz ją udostępniać tyle razy, ile chcesz. To już zostaje tutaj zapisane. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Ciebie pomocny i do zobaczenia w następnym.